Witajcie kochani na kanale Co ugotujemy to zjemy. Dzisiaj zapraszam Was na przepis na naleśniki zapiekane ze szpinakiem. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie kanał, jeżeli chcecie tutaj zostać na dłużej, a ja zabieram się do roboty. Przygotujemy trzy rzeczy. Ciasto na naleśniki, na które składniki tutaj już są rozłożone. Oprócz tego nadzienie szpinakowe do tych naleśników oraz sos beszamelowy, w którym to wszystko się będzie zapiekało. Tak więc rozpoczynamy od ciasta naleśnikowego. Potrzebujemy na ciasto naleśnikowe 4 jajka, szklankę wody, szklankę mleka, 2 szklanki mąki, pół łyżeczki soli i łyżkę oliwy z oliwek. Może się wydawać, że ciasto naleśnikowe jest za rzadkie, ale nabierze jeszcze gęstości po odstawieniu, bo należy go odstawić na około pół godzinki, wtedy lekko zgęstnieje. Ale zresztą chodzi nam o to, żeby naleśniki były cieniutkie i dlatego też ciasto będzie luźniejsze niż na takie typowe naleśniki. Teraz przystępujemy do robienia nadzienia. Na rozgrzaną patelnię wkładamy, moi drodzy, łyżkę masła, 400 g szpinaku. Ja mam tutaj szpinak baby, czyli ten taki mniejszy, delikatniejszy i taki polecam. Jest to szpinak już umyty, gotowy do obróbki. Będzie on powoli zmniejszał swoją objętość. Na tym etapie dodajemy 4 ząbki czosnku przepuszczone przez praskę oraz 200 gramów sera feta bądź Favita, tego słonego serka, który pięknie nam tutaj dopełni smakiem szpinak, który jest dość mdły. Smażymy szpinak dosłownie chwileczkę. Wystarczy, że on zmniejszy swoją objętość, a można uznać, że już będzie gotowy. Oczywiście chodzi też także o odparowanie wody z tego szpinaku. Ser Favita jest pokrojony na kosteczkę. Dzięki temu łatwiej jest go rozprowadzić. I można powiedzieć, że farsz jest już gotowy. Minęło, moi drodzy, już pół godziny. W związku z tym kapeczkę oleju na rozgrzaną patelnię. Rozprowadzamy ją i można już zacząć smażyć naleśniki. Ciasto ładnie zgęstniało. Pamiętajcie, że smażymy cieniutkie. Nakładamy na naleśnik nieco farszu. Zawijamy w rulonik, składając skrzydełka do środka i wkładamy tak przygotowany naleśniczek do naczynia żaroodpornego. A teraz czas na sos beszamelowy. Co potrzebujemy na ten sos? 30 g masła, 30 g mąki pszennej tortowej, 40 g sera dojrzewającego twardego, kilka szczypt gałki muszkatołowej, kilka szczypt pieprzu i kilka szczypt soli. Oraz potrzebujemy garnek i rózgę do mieszania. W garneczku rozpuszczamy masło, dosypujemy mąkę i mieszamy. I teraz zaczynamy dodawać lekko ciepłe mleko. I cały czas mieszając rozprowadzamy. Wszystko będzie nam gęstniało bardzo szybko, a my powinniśmy po prostu dolewać tego mleka i rozprowadzać, rozcierając grudki, ewentualnie jeśli takie powstaną. Bardzo ważne jest ciągłe mieszanie, aby nam się sos nie przypalił. Po dodaniu reszty mleka można dodawać przyprawę, a więc gałka muszkatołowa, kilka szczypt pieprzu, kilka szczypt soli. I teraz mieszając na wolnym ogniu doprowadzamy całość naszego sosu do wrzenia.
Gdy pojawią się już pierwsze bąbelki świadczące o zagotowaniu całej masy, jeszcze około minutki należy gotować. Jeżeli uznacie, że jest za gęsty, można dodać odrobinkę mleka. Niektórzy, moi drodzy, dodają do sosu oprócz masła także żółtka. Moja wersja sosu mogłaby się na tym zakończyć, bo jest to już klasyczny sos beszamelowy. Natomiast ja dodam jeszcze ser. Ser spowoduje, że sos nabierze takiego wyraźnego, ostrego charakteru. Wyłączam już gaz. U mnie jest to ser Parmigiano Reggiano. Nie wiem, czy to dobrze wypowiadam. I teraz dodaję płatki tego sera i będę je rozpuszczać. On się pięknie zaraz połączy z całym sosem. W tej chwili już można rozgrzewać piekarnik, bo pozostało nam tylko zalanie naszym sosem beszamelowym naleśników i włożenie ich do piekarnika, aby się ładnie zapiekły. Jeżeli macie jeszcze odrobinę tego sera twardego, to warto jeszcze jest posypać na wierzchu tym serem. Więc ja dodam jeszcze około 2-3 łyżek tego sera, tak na wierzch. Piekarnik już nagrzany, więc wkładam naleśniczki, żeby się pięknie zapiekły, do momentu, aż się powierzchnia zrumieni. Może to trwać około 20 minut. Moi drodzy, my tutaj już mamy do próbowania nasze naleśniczki. Proszę, Marysiu, weź sobie kawałek, spróbuj, ja też spróbuję.
Woda.
<laughs> Naprawdę pychota. Moi drodzy, delikatny smak, lekka ostrość sera, w tym szpinak, czuć nutkę czosnku. Prawda, Marysia?
Mhm.
Super. Więc polecamy Wam ten przepis i się już z Wami pożegnamy. Do zobaczenia i do usłyszenia w następnych odcinkach. Pa!
Pa.
Lajkujcie, subskrybujcie.
Mhm.
<laughs>
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna